Cześć, budżetowa seria P Lite od Huawei to od lat sprzedażowy hit w Polsce. Wystarczy wspomnieć, że pierwszy telefon z tej podserii, czyli P8 Lite, 5 lat temu sprzedał się nad Wisłą w ponad milionie egzemplarzy. Nic więc dziwnego, że wielkim zainteresowaniem cieszą się te dwa leżące przede mną smartfony, P40 Lite i P40 Lite E, a zaraz się im przyjrzymy. Z przodu oba te smartfony są do siebie bliźniaczo podobne, z tyłu to dwa różne urządzenia. I o ile jeszcze P40 Lite E przypomina nieco P30 Lite z zeszłego roku, to już P40 Lite bez E jest taki trochę bardziej, no cóż, nowoczesny. Może przez to, że ma aż poczwórny aparat i nie ma tutaj czytnika linii papilarnych, co może sugerować, że znajduje się on pod ekranem. Nie jest to prawda, ale do tego jeszcze wrócimy. Najpierw chcę się bowiem zająć tańszym modelem, by do głównego dania przejść później. I cóż, P40 Lite E. Trudno ten smartfon opisywać bez wymieniania, czego on nie ma albo w czym jest gorszy od droższego odpowiednika. Po pierwsze, ma tutaj ekran HD zamiast Full HD, ale to akurat jest najmniejszy problem, bo mimo niższej rozdzielczości ten ekran jest naprawdę przyzwoity, ma fajnie odwzorowane kolory i mniejsza rozdzielczość zupełnie nie przeszkadza. Brakuje tutaj także NFC, nie zapłacimy więc zbliżeniowo. Jest też jednozakresowa karta sieciowa. Połączymy się tylko i wyłącznie przez pasmo 2,4 GHz z naszym internetem. Co dalej? Mniejsza bateria, chociaż nie ma tutaj tragedii, 4000 mAh to wciąż przyzwoity wynik. Nie mamy też 40-watowej ładowarki jak w droższym modelu, jest 15 W. Przyzwoicie, ale naładujemy ten smartfon zdecydowanie wolniej. No i taniość tego smartfona objawia się także w porcie. Tutaj mamy bardzo sentymentalną podróż do czasów micro USB. No i Android. Tutaj mamy Androida 9 zamiast dziesiątki jak w droższym P40 Lite. Słabszy jest też procesor Kirin 710F, który sprawia, że w benchmarkach wypada ten telefon gorzej niż na przykład Xiaomi Mi A2. Marnym pocieszeniem jest 4 GB RAM, który tutaj znajdziemy, bo w tym droższym jest aż 6. Aha, zabrakło też czwartego obiektywu w aparacie, nie ma tutaj aparatu makro. Pozostałe moduły na papierze wyglądają podobnie, mają tyle samo megapikseli, ale w praktyce P40 Lite E robi nieco gorsze zdjęcia, chociaż ciekawostką jest to, że pozwala nagrywać filmy wideo w Full HD w 60 klatkach, czego P40 Lite nie potrafi. Nie wiem dlaczego, może to jest wina jeszcze wczesnej wersji oprogramowania i powinno się to niedługo zmienić. Mam taką nadzieję przynajmniej. Zobaczcie kilka przykładowych zdjęć wykonanych P40 Lite E. No i nagrania z kamery.
No i w końcu, co już na pewno wiecie, nie ma tutaj usług Google. No, w obu ich nie ma usług Google. Natomiast w wypadku smartfona za 700 zł wiemy, jaki jest target. To są osoby, które potrzebują prostego urządzenia, które będzie dzwonić, wysyłać SMS-y, a od czasu do czasu pozwoli nam obejrzeć jakiś film na YouTubie czy wysłać wiadomości na Messengerze. Być może to także telefon dla dzieci jako ich pierwszy smartfon, żeby nie wydawać za dużo pieniędzy. No cóż. Problem w tym, że brak usług Google w tym wypadku to jest brak YouTube'a, brak Messengera, czy też brak gier ze sklepu Play. Da się to obejść nawet w bardzo sprytny sposób, ale osoby, dla których ten telefon jest skierowany, no raczej chcą mieć wszystko od razu. To są osoby, które niekoniecznie chcą kombinować, niekoniecznie potrafią kombinować i pewnie wolałyby mieć to wszystko na miejscu. I doskonale zdaję sobie sprawę, że są osoby, dla których dołożenie 300 zł do tego droższego telefonu to już jest za dużo. Ale wystarczy dołożyć 100 zł, by kupić na przykład Xiaomi Redmi Note 8T za 799 zł, który ma zarówno NFC, ekran Full HD, jak i usługi Google. Wydaje się być więc całkiem sensowną alternatywą. Trzeba jednak P40 Lite E oddać kilka rzeczy. Po pierwsze, jest to telefon po prostu zgrabny, jest cieńszy od swojego droższego brata, przez to też lepiej trzyma się w dłoni. Po drugie, nie jest to najmniej wydajny smartfon na rynku. Bez problemu radzi sobie nawet z grami trójwymiarowymi, takimi jak Asphalt 9 czy World of Tanks, bez większych problemów. I o ile trudno mi z czystym sercem polecić Wam P40 Lite E w cenie 699 zł, jednak brak usług Google'a w tej cenie no jest troszeczkę słabe. Może po obniżce albo z dobrą ofertą operatora będzie to dobry wybór. Natomiast ten drugi smartfon, kosztujący 999 zł, P40 Lite, jest już wyborem jak najbardziej lepszym. Mnie do siebie przekonał i zaraz opowiem Wam o nim więcej. Pod względem ogólnej wydajności smartfon ten bez kompleksów może konkurować na przykład z Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Ma też bardzo podobny zestaw czterech aparatów. W benchmarkach wypada trochę lepiej od swojego konkurenta, ale tak jak tańsza wersja wykonana jest z plastiku, no i o czym wspominałem, nie ma usług Google, przynajmniej domyślnie. W Huawei'owym App Gallery z dnia na dzień aplikacji przybywa, jednak wciąż jest ich za mało, żeby zastąpić wszystko, co oferuje Google i Google Play. Nie ma na przykład żadnej sensownej alternatywy dla takiej aplikacji jak Jak Dojadę. Są proste sposoby, by część z nich przenieść ze starszych telefonów, na przykład funkcja klonowania Phone Clone, domyślnie zainstalowana na nowych telefonach Huawei. Pozwala zainstalować normalnie niedostępne aplikacje jak Messenger czy gry z Google Play, ale Map czy YouTube już nie przeniesiemy. Tutaj musimy nieco pokombinować. W sieci znajdziemy jednak kilka bardzo dobrych poradników, które pokazują, jak usługi Google zainstalować na tym smartfonie. I co ważne, to działa. Są mapy, jest YouTube, a Huawei obiecuje, że jakkolwiek grzebiąc w systemie nowych smartfonów, nie stracimy 24-miesięcznej gwarancji. I sielanka może trwać w najlepsze do czasu, kiedy nie będziecie chcieli zapłacić zbliżeniowo za pomocą Google Pay, czy też zamówić przyjazdu takim, dajmy na to, Boltem. W tym pierwszym wypadku dodamy naszą kartę do telefonu, ale już nie będziemy mogli nią zapłacić. W tym drugim nawet nie zainstalujemy aplikacji. Przy próbie instalacji wywali nam komunikat, że niestety nasz system nie jest zgodny z aplikacją. Warto jednak wspomnieć, że przez niektóre aplikacje bankowe konkretnych banków zapłacić zbliżeniowo się da, więc nie jest to całkowicie tak, że NFC jest do wyrzucenia i bezużyteczne. Wystarczy popróbować. Nie sprawdzałem wszystkich banków, niektóre działają, więc chyba to dobrze, że tak jest. Wróćmy jednak do samego smartfona. Ekran, chociaż nie jest to AMOLED, a zwykłe LCD, a na przykład Samsung montuje już AMOLEDy w swoich smartfonach za około 1000 zł, to złego słowa powiedzieć nie mogę. Kolory są fajne, kąty widzenia też jak najbardziej dobre, a jasność, zaraz Wam pokażę, przy maksymalnym ustawieniu, o, całkiem przyzwoita. Pod ekranem nie ma czytnika linii papilarnych. Znajduje się on tutaj, z boku, przy przycisku włączania. I mam do niego odczucia ambiwalentne, bo z jednej strony działa całkiem sprawnie i dobrze, z drugiej strony ten przycisk lekko odstaje i trochę haczy. Może będzie słychać, jak przy przejeżdżaniu palcem, no troszeczkę nieprzyjemne. Przyzwoicie jak na tę półkę cenową sprawdzają się aparaty, zwłaszcza ten główny 48-megapikselowy. Nawet przy wsparciu czujnika głębi do bokeh portrety też wyglądają fajnie. Makro niestety bez dobrego światła nie nadaje się do niczego, a obiektyw szerokokątny, no cóż, sprawdza się jako obiektyw szerokokątny bez większego szału. Całkiem nieźle wypada też przedni aparat do selfie. Przyzwoicie. Chętnie zamiast tego makro zobaczyłbym na przykład obiektyw tele chociażby dwa razy. Bo gdy moi koledzy robili fantastyczne zdjęcia Księżyca w pełni, to mi wychodziło coś pomiędzy Neptunem a żarówką. Znajdziemy tutaj także tryb nocny, który delikatnie poprawia jakość zdjęć przy słabym oświetleniu. Możemy też nagrywać w zwolnionym tempie nawet do 16 razy. No właśnie, skoro jesteśmy przy wideo, to tak właśnie wyglądają próbki nagrane głównym modułem aparatu. A tak wygląda i brzmi nagrywanie się przednią kamerą w P40 Lite, bez E. Ten lepszy aparat i rzeczywiście wydaje mi się, że wyglądam całkiem nieźle i mam nadzieję, że tak też będę brzmiał. Miłym dodatkiem do smartfona za prawie 1000 zł jest ładowarka 40W, taka duża. Tutaj mamy baterię 4200 mAh i ta ładowarka radzi sobie z naładowaniem jej od kilku do 70% w pół godziny, a po całości do godziny. Naprawdę bardzo fajny sprzęt, taki trochę flagowy. Można się tak poczuć, że o, duża moc.
Szybkie ładowanie, fajnie jest, super. Do czego możemy się przyczepić? No jest ta plastikowość, chociaż nie jest ona strasznie tandetna, no i slot hybrydowy na karty SIM i karty pamięci. W przypadku kart pamięci to są strasznie drogie karty Huawei'owe Nano Memory. Na szczęście mamy tutaj 128 GB wbudowanej pamięci, więc tę gorzką pigułkę jakoś daje się jeszcze przełknąć. Nie wątpię, że oba te smartfony, P40 Lite i P40 Lite E w Polsce będą cieszyły się dużą popularnością, mimo tego, że nie mają tych usług Google'a, zamiast tego jest HMS, który się rozwija. Może za kilka miesięcy, za rok będzie to już naprawdę warta polecenia alternatywa. Warto wiedzieć, że można zainstalować sobie usługi Google, chociaż tak jak wspominałem, z Google Pay czy tam z jakimiś taksówkowymi, przewozowymi aplikacjami może być problem. Mimo to no, podstawowe elementy działają. I tak jak wspominałem, 699 zł, troszeczkę za dużo, bo dokładamy stówkę i mamy w pełni funkcjonalny z usługami Google'a Xiaomi Redmi Note 8T. Jeżeli stanieje, nie wiem, do 550, będzie to naprawdę bardzo fajny wybór. Jest smukły, fajny, dobrze się trzyma w dłoni, trochę gorsze aparaty. Natomiast ten, jak na swoją cenę, ma bardzo przyzwoite parametry. Może się równać ze smartfonami, które kosztują ponad 1000 zł. Jeżeli sobie zainstalujemy usługi Google'a, no to nie tracimy wcale dużo. Mi ten smartfon podoba się bardzo, mogę go polecić. Wiem też, że cieszy się już dużą popularnością w sprzedaży. Dlatego jeżeli rozważacie fajny telefon, zakup telefonu do 1000 zł, no to rozważcie też tego. Nie mówię, że macie go od razu kupować, mówię tylko, żebyście go sprawdzili. Jest fajną alternatywą dla innych smartfonów w okolicach 1000 zł. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.